I cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony to ja, dr Paweł, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Ryse: Son of Rome. Skończyliśmy na tym, że mamy wspomnienie dotyczące naszej rodziny, naszego ojca. No i wracamy teraz do gierki, kiedy jesteśmy atakowani przez barbarzyńców, chyba w trakcie zaatakowali naszą jakieś miasto czy coś takiego. Także lecimy dalej. Ja akurat zakończyłem tak odcinek dosyć niefortunnie właśnie na tym. I lecimy w takim razie. Aby zadać dodatkowe obrażenia wrogom, oczywiście mamy dodatkowe obrażenia dla wrogów. Ja muszę sobie troszeczkę sterowanie znowu przypomnieć. Ale spokojnie, to nie będzie takie trudne. Raz. Dobra, mamy finisher. Dobra. Okej, kolejny nie żyje. Jest tu ktoś jeszcze? Walczymy razem z naszym ojcem, ramię w ramię. Ciach, ciach. Kurde, naprawdę ta walka jest dla mnie turbo satysfakcjonująca. Ty, coś się z moją siostrą dzieje, tak? Z tego co słyszałem? Idziemy jej pomóc w takim razie szybko. Gdzie ona jest? Tam jest. Biegniemy, biegniemy. O cholera.
No. No!
Ja pierniczę. Grubo, grubo dzisiaj zaczęliśmy odcinek, nie będę ukrywać.
One of you!
Tylko żeby jeszcze ojciec nam dodatkowo nie umarł, ale widać, że to jest doświadczony wojownik, więc chyba nie powinno być jakoś źle.
Speak to me! Kill him!
O kurde. Dobra, teraz nasza kolej. Zabiliście nam rodzinę. Dobra.
Where are your gods now?
Okej. Jest. Super. Lecimy pomóc szybko naszemu ojcu, bo tak jakby okrążyli go.
What's going on? You die today!
My mamy fajne kombo nabite. Kurczę, muszę pamiętać o tym biciu na zmianę atakami, bo bez tego oni wykonują uniki, co strasznie utrudnia później trafianie ich. Najlepiej powinno być na zmianę, nie? O, straciłem kombo niestety. A było 31, ładnie. Dobra. Mamy ostatniego. Leży. Ktoś jeszcze? Nie, to wszyscy. Mamy wyruszyć dalej, dobra. Dokonaj zemsty za zamordowanie swojej rodziny.
Pay for this!
Kurczę, mam dziwne wrażenie, że niestety nasz ojciec też polegnie w trakcie tej walki.
Today!
O kurde, plecy mam, nie zauważyłem. Dobra, zmieńmy sobie na odnowienie życia.
Dobra, dobijamy. Zablokowałem. Fajne jest to, że można sobie regenerować życie. To jest bardzo, bardzo, bardzo przydatne. Zmieńmy sobie z powrotem na zadawanie dodatkowych obrażeń naszym przeciwnikom, bo to było całkiem przydatne. O, widzicie? Jak ja, kurczę, nie używam na zmianę tych ataków, to faktycznie przeciwnicy blokują bardzo często. Oj, na odwrót zrobiłem, ale nie ma problemu. Dostępne nowe ulepszenie. Dobra, to zaraz się tym zajmiemy. Jesteśmy w Rzymie. Mamy tutaj Koloseum.
Listen, they mean to kill us, Marius. We must get to the Senate House to save my people.
O kurde, jaki wielki hop.
Just you and me.
To my się znamy?
Come on, Marius.
Pamiętaj, że wciskając tak, przełamuję obronę przeciwnika, to pamiętam.
Roman scum.
Ła! Gościu, lamusem jesteś, a nie żadnym bossem. To był jakiś pseudo przeciwnik. Dobra, idziemy dalej do naszego ojca. Wchodzimy do środka. Co tu się dzieje? Czy my się rozdzieliliśmy? Za bardzo nie nadążam za fabułą. Nie wiem, co się dzieje do końca. Aha. Coś pusto tutaj, co? Żadnych barbarzyńców, nikogo. Co jest?
That way. There lies your destiny.
Wow. Trochę psychodeliczne, nie będę ukrywać.
Run.
Jak uciekaj? Mam zostawić swojego ojca? No to grubo. Znajdź w mieście Leonicjusza. No to faktycznie mamy znaleźć swojego ojca, okej. Zegar słoneczny, ulala. Widzę, że troszkę w drugim odcinku chyba zwolnimy tempo. Zobaczmy, co tu, jaka jest notatka. Mogę ją przeczytać? Nowy zwój zdobyty. Nie wiem, czy mogę go przeczytać. Nigdzie to nie jest napisane.
Tutaj pusto, tutaj pusto. Ja będę troszkę tych znajdziek szukał, bo jestem troszkę tego fanem w grach. O, kolejny zwój. Proszę bardzo. Kronika zdobyta tym razem. Super. Idziemy dalej w takim razie. Naprawdę przyjemne sterowanie. Jest to miła odmiana względem Medieval 2 troszeczkę, gdzie się męczyłem dużo bardziej.
Marius, this way!
No ale tam było więcej skakania, bo to była platformówka. Mamy kolejną chyba wistę. Tak? No i idziemy do naszego ojca szybciutko. Uuu! Ej, to było niesprawiedliwe. Zestakowali się w jednym miejscu. Ej, zabij go. Dobra. Raz. Dwa. Leżeć.
You will pay for that!
Dobra. Kolejny leży. Aha, bo my tam jeszcze po lewej na dole mamy level, ja widzę, tak? Że trzeci level mamy, trzecią rangę, czy coś takiego. Chyba domyślam się mniej więcej, jak to może działać, ale nie będę na razie nic mówił. Zaraz się tym zajmiemy, jak będzie ciutkę wolniejszy moment. Czemu mój ojciec stoi i sztywno i nic nie robi? Pomóż mi, stary. <laughs> Dosłownie. Dobra, udało się. Dobra, wejdźmy na chwilę w ustawienia. Znaczy tutaj, gdzie są... Tutaj jest kolekcja, tak? Nie, to nie to. Aha, ale tutaj mogę czytać te rzeczy, typu kroniki na przykład. Ukończ etap, aby odblokować te kroniki. Okej, dobra, czyli to tak nie działa tak fajnie wcale. Tu są osiągnięcia. To nas nie interesuje. Jak się wchodziło w zakładkę... Tutaj, okej. Ulepszenia umiejętności, okej. Poczytajmy, co my tutaj mamy. Kapsułki zdrowia znowu. Tylko co my właściwie chcemy? Czy chcemy zdrowie? Mamy z tych punktów dużo, więc tak na dobrą sprawę stać nas pewnie będzie na wszystko. Tutaj są fajne rzeczy. Płonący orzeł, ulepszenie żołnierza. Marius wchodzi w tryb płonącego orła po 10. perfekcyjnym trafieniu, czyli to są te rzeczy, tylko że tu już kosztuje to wszystko pieniądze, słuchajcie, a my nie mamy pieniędzy absolutnie żadnych. Więc nic z tym na razie nie zrobimy. A nie, bo można kupować i za odwagę, i za złoto. Okej, dobra, czyli zrobimy. Okej, dobra, to sorki. Nie skumałem za bardzo, jak to działa. Zapłata odwagą, to robimy. Pojemność ekwipunku, nie wiem po co mi pojemność ekwipunku, na razie to zostawię w świętym spokoju. Zdobywanie doświadczenia to kosztuje 20. No ja się chyba wykosztuję, no bo to jest taki trochę, wiecie, kula śnieżna, efekt kuli śnieżnej, nie? Jak kupicie to na starcie, im szybciej to kupicie, tym tak naprawdę szybciej będziecie zdobywać kolejne poziomy i stać was będzie na więcej rzeczy, nie? No to lecimy za naszym ojcem w takim razie, nie będziemy zwlekać.
Dodatkowo chciałem jeszcze powiedzieć a propos tego, że mam dosyć poważny problem w nagrywaniu odcinków z tej serii z prostej przyczyny. Ostatnio mam dosyć bardzo kiepski internet. Wiem, że nikogo to za bardzo nie interesuje.
Next, Marius.
No ale niestety tak jest, że mam trochę gorszy internet, a ta gra, żeby zapisywać stan gry i wczytywać stan gry, wymaga połączenia z internetem, co jest bardzo problematyczne.
I must see to my people here, Marius. You must get Plautius in the amphitheater. Bring him to the forum.
Okej, czyli mamy zostawić naszego ojca i przyprowadzić kogoś z amfiteatru, jakiegoś ziutka, a oni tu zostaną.
We'll protect your father. Now go!
Wow! Tylko nie elementy parkurowe, proszę. Po MediEvil naprawdę chcę od tego odpocząć. Ale dobra, widzę, że to jest w stylu nowego gameplayu i postać po prostu sama po wszystkim skacze i wchodzi. Dobra, no to biegniemy do amfiteatru. Nie ma żadnego sprintu, a nie jest! Czekajcie. Zaraz zobaczę, jak będzie kawałek płaskiej drogi. Czy faktycznie jest, czy faktycznie go nie ma. Tak, jest sprint, słuchajcie. Trzeba kliknąć klasycznie gałkę analogową. Nie wiem, gdzie mam iść, zgubiłem się trochę. Tutaj wchodzić? A, tu coś jest. Okej, tu coś mamy. Dziabnij to. No i biegniemy. Pewnie po drodze jeszcze, to nie będzie takie proste i po drodze znajdziemy jeszcze jakieś utrudnienia w postaci barbarzyńców. Ale może też jakieś ciekawe notatki się znajdą. Dodatkowo strasznie trudno było mi też odblokować w tej grze...
Plautius! He's in the amphitheater! Move!
Jest... Kurczę, oni chyba mnie serio znają, moją postać, bo wszyscy ode mnie uciekają. Oprócz nielicznych przeciwników. O właśnie, pokazali mi teraz, że można biec sprintem, super. No, coś tutaj tak cicho. Można to kopnąć? Nie można, czyli tutaj jest zablokowane przejście. Szukam, wiecie, szukam kolejnych jakichś znajdziek, ale nic ciekawego tutaj nie ma, więc biegniemy dalej. Zresztą znajdźki się podświetlają na zielono.
Rome belongs to the people. A city for the people. An empire of the people. Those gathered in the forum today ask only that the...
<gasps> Łucznicy. <gasps> No to dupa, blada.
Roman scum!
Someone shot Plautius.
Podnieś to. Wciśnij A, aby LT, aby celować. Ok. O kurda, to jest naprawdę interesująca mechanika.
Down! Down!
Kryjcie się, ja ich tu zawłóczniuję ich na śmierć.
Down!
<laughs> Dobra. Kolejny. Weź, dobierz sobie te włócznie kolejne. Super. Coś jeszcze?
What are you waiting for? The audience is getting bored!
No i dobranoc. <laughs> Tak naprawdę tyle go widzieli. Przeskakujemy i idziemy. Kogoś tu mieliśmy spotkać. Wciśnij RB, aby aktywować tryb koncentracji. Jest to skuteczna moc, która spowalnia wszystkich wrogów. Wow! Nagrodzony koncentracją. Okej, dobra, czyli jest też taki tryb. Kurczę, ta gra strasznie mnie... A, ale ona działa tylko na chwilę. Dobra. Nie ma problemu. Poradzimy sobie. Znowu lewitująca siekiera. <laughs> Chcę jeszcze raz. To jest naprawdę fajne. Efekciarskie. Oj, będę tego używać, coś czuję częściej troszkę. Mega. Ktoś jeszcze? A, czyli też tak można. Okej, dobra.
Embrace your
Czyli widzicie, taki troszkę God of War nam się z tego robi. Stary God of War. Są i moce. Kurczę, jest też gruby, przyszedł na imprezę. Przebijamy mu obronę. I ciechamy gość. Oj! Regenerację życia sobie weźmiemy, bo coś czuję, że zaraz to się może źle skończyć. Więc sobie zregenerujemy to życie. Muszę pamiętać o zmianie tych trybów, kiedy faktycznie co potrzebuję. Weźmy sobie na razie zadawanie większych obrażeń. A tu jest mój ojciec, a tu są włócznie, żeby sobie dobrać. Dobra. Dobierzmy sobie w takim razie włócznie, tak na wszelki wypadek. I lecimy dalej. W ogóle przepraszam też, że poprzedni odcinek był taki ciutkę dłuższy. Nie było to moim celem, ale po prostu tak się akurat, wiecie, te początki gry zawsze takie są, że one są... Ciężko wyczuć, kiedy zakończyć odcinek, a kiedy tak naprawdę jest coś ważnego do pokazania jeszcze, nie? Dobra, lecimy dalej. Nie zwlekamy. Aby szybko rzucać pilium podczas walki? A, LT, okej.
While you can.
Mogę faktycznie, czy... Wow, chciałem akurat szybciej rzucić ten, ale no jak tak, to tak.
Ej, nie mogłem go... Teraz, dawaj. Nie mogłem go zabić z jakiegoś powodu, a się podświetlała czaszka. Oj, te lewitujące siekiery, coś czuję, że będą nam towarzyszyć w grze bardzo długo.
Crush his skull!
Nie wiem, jak się szybko rzuca tymi włóczniami. Zaraz to opanujemy.
Come on! Surrender or die!
Nie mogę szybko rzucać tymi i tymi. Dobra, regenerację życia sobie bierzemy. Teraz szybko. Bo zaraz umrzemy, jak się nie postaramy. Genialnie. Dobra, i HP zregenerowane.
Let's go.
Wow, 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 tato, co się dzieje? <laughs> Widzieliście to?
We can't go this way, Marius. You'll have to go back and lower that bridge.
Jak go back? Ja to bym wolał nie go back, ale dobra. Jak mam opuścić most, no to nie ma wyboru. Myślałem, że rzucę może włócznią, wiecie, taka mechanika klasyczna dosyć w grach wideo. Czyli włócznia, żeby coś tam opuścić, coś tam ten, ale widzę, że opuść most, aby Leonicjusz poczynił postępy. Czekaj, znajdzie, szukam, kurczę, <laughs> nie tutaj, nie wytrącaj mnie z równowagi, gościu. Okej, pusto, pusto.
Lower the bridge, Marius.
Już opuszczam ten most, no widzisz, że znajdziek szukam.
Help me across.
Użyj pilium do interakcji z oddalonym obiektem. No, jak sobie życzysz. A ja którędy mam iść?
That's it, son. Keep going. To the Forum, Marius. Don't stop for anything.
Na forum, Marius. Nie zatrzymuj się. Oczywiście. Tylko żeby znajdziek szukać. Tylko po to się będę zatrzymywać. <laughs> Oj, znajdźki też są ważne, no. <laughs> Część gry. Wow! Chłopaki! Spokojnie, spokojnie, ja wszystko tu mam opanowane.
Come fight me! Let's see what the son of a general can do!
Why so shy, young pup? Your father would be ashamed.
Dobra. Wszyscy nie żyją. Możemy sobie bonus expa wziąć, na przykład, bo mamy sporo życia teraz.
He'll be...
Uuu, to musiało zaboleć.
You will not die in vain.
Naprawdę bardzo brutalna gra. Nie wiem, czy szczerze mówiąc grałem w brutalniejszą grę niż to, co teraz tutaj widzę.
With me. We haven't got much time.
Spokojnie, Leonicjusz, już biegnę.
Time for what? Father!
Gonię cię. Pewnie przegapiłem z miliard znajdziek, ale tam... Ulepszenie to klucz do sukcesu w Ryse. Aha, dobra, czyli cały czas mnie tu zachęcają do ulepszenia kolejnych umiejętności. Faktycznie przez to, że ja biorę te rzeczy, to... Przez to, że ja biorę te bonusy do expa, to ja cały czas muszę, kurczę, coś tutaj ulepszać. Zobaczmy, co my tu mamy. Rozmiar... Oj, mi się to strasznie podoba. Weźmiemy sobie tą koncentrację. Zakup za odwagę i weźmiemy też sobie tą drugą koncentrację. Do 3 kapsułek. I to też sobie weźmiemy. Bardzo mi się to podoba. I sobie weźmiemy coś z zdrowia, żeby było troszkę łatwiej. Nie będziemy tutaj się bawić w tych jakichś profesjonalistów, skoro nim nie jesteśmy, prawda? Pojemność ekwipunku, ulepszenie żołnierza. A też niech będzie. Nie wiem po co. To chyba chodzi o... Czy tu chodzi o włócznie? Jak chodzi o włócznie, to to jest bardzo przydatne. Jak nie chodzi o włócznie, to tak se. Punkt zapisu. Będziemy się bawić teraz w łuk, czy dalej włócznie? Wojna trwa w najlepsze. Kurczę, zasłaniasz mi. Dobra. Nie wiem, co podniosłem konkretnie. Czy podniosłem coś konkretnego, czy...
Surrender or die!
Dobra, udało się. Dobra, weźmiemy sobie regenerację życia. Za często mówię dobra, muszę coś z tym <laughs> zrobić. Leżeć. Musimy sobie troszkę HP zregenerować, niestety. Muszę kiedyś spróbować to kombo zrobić tak turbo szybko, najszybciej jak umiem. Spróbujmy teraz. A, widzę, że to był jednociosowy.
Teraz może się uda. Dawaj. Tak średnio. Nie wiem, czy da się tak. Pewnie profesjonaliści umieją, ale ja jestem dosyć mierny. Klawisze mi się mylą. Niedobrze, bardzo niedobrze. A, bo koncentracji też nie użyłem, to też troszkę moja wina. Co ty mi tu za pleców się zakradasz, gościu? Tak nie robimy. Dobra. Czy nie, niedobra. Mój, bardzo niedobra, bardzo niedobra. <laughs> Zostaw mnie. Ojcze, pomóż. Weź się tutaj, kurczę, co tu się dzieje? Za dużo ich jest. Dobra, zdenerwowaliście mnie. Musiałem sobie troszkę zmienić na życie, bo naprawdę mnie biją i to ostro.
Don't let them leave the forum! This ends here!
I cały czas też muszę pamiętać, mówię o tym różnorakim atakowaniu przeciwników, bo przez to, że oni robią uniki, to połowa hitów nie wchodzi.
You will die for that,
O, widzieliście? Teraz było ładnie.
Someone, help Leontius!
Dobra. Naprawdę muszę przestać to mówić. <laughs> Zabij napastników zagrażających twojemu ojcu. Dobra. No przestań, Paweł! O, sam się na siebie już wkurzam. Przecież jest tyle ładny... Ej! Dobra. To już nie jest zabawne teraz, kiedy mój ojciec umiera. Matko święta.
It's worse than I could have imagined. You must save Rome. Save it from
Ale jak ja mam sam ich ocalić Rzym?
them.
You bastards! You murdering barbarian bastards!
Barbarzyńcy, no. Niedobrze.
I will do as you bid, Father. I will save Rome from them. I'll spill their blood.
Czyli to w taki sposób.
I'm Commander Vitalian of the 14th. I fought with your father. If it's blood you want, I promise I will give you as much as you can handle. You were the second, aren't you?
Yes, sir.
Not anymore. Welcome to the 14th, lad.
O, proszę bardzo. Czyli to w taki sposób zostaliśmy kimś ważnym w Legionie Rzymian. Obejrzymy ten cinematic i kończymy odcinek, bo już nam się niestety zbliża do końca.
Vitalian oversaw the completion of my training and made good on his promise. As part of the 14th, I'd soon have all the blood I could ever want. The island of Britannia, that fetid lair at the edge of our empire, was home to the bastards that had slaughtered my family and led the very rebellion which had spewed onto the streets of Rome. My posting with the 14th would take us to these isles, where I would wreak my revenge, crushing this insurrection.
Naprawdę graficznie ta gra zaskakuje mnie, że w 2013 roku wypuszczono coś takiego. Detale, dbałość o detale jest... No sami się przyjrzyjcie, po prostu wygląda to nieziemsko. CryEngine jednak robi swoje, nie?
Legionaries, prepare to disembark! Dry land and a warm meal awaits us. Marines, prepare for docking!
Będzie desant.
Centurion! The chains are rising! Our entry will be blocked! The fleet will be crushed to splinters!
Ojejku, ojejku. Cóż za pech.
Incendiaries incoming! Make your way to shore!
Swing!
Wide! Swing wide! Where's our centurion?
Oh shit.
Free those chains! Free the chains!
No nie mówcie, że utonąłem, bo przecież wiem, że przeżyłem, bo cały czas to wspomnienie.
Nie wiem dlaczego troszkę mi się główny bohater kojarzy z głównym bohaterem gry Kingdom Come Deliverance. Ale to może być tylko moje jakieś tam durne wrażenie. Znowu jakieś omamy. No więc w porządku. Chyba dotarliśmy w takim razie do punktu zapisu.
Sorry, my friend.
A że dotarliśmy do punktu zapisu i znowu mi się odcinek przedłużył o trochę, to chciałbym wam dzisiaj serdecznie podziękować za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, a my widzimy się już za niedługo, czyli w ten piątek, w następnym odcinku naszej serii Let's Play Ryse: Son of Rome. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!